Barbara Cudzik, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu Świętokrzyskim, po czterdziestu latach pracy zawodowej odchodzi na zasłużoną emeryturę.
Były lata tłuste, były lata chudsze, były lata bardzo dobre, były troszkę słabsze. Było troszkę wyboistej drogi w moim życiu zawodowym również, o czym zresztą wszyscy wiedzą, ale udało się to wszystko przetrwać. Yy, powiem tak, ta praca była dla mnie wielką przyjemnością. Była to praca, którą ja kochałam i kocham nadal. Yy, tak samo jak też bardzo mile wspominam pracowników i wcześniejszych, i obecnych, z którymi pracuję, i z innych jednostek. Myślę, że te relacje nasze wszystkie były bardzo dobre. Natomiast w pewnym momencie trzeba powiedzieć dosyć. Trzeba podziękować w momencie takim, kiedy człowiek zostawia instytucję w dobrym stanie, z, z jakimś takim poczuciem dobrze zrealizowanych zadań, dobrze zrealizowanej pracy i po prostu zająć się troszkę więcej rodziną, wnukami, bo na to też w życiu przychodzi czas i przede wszystkim trzeba się zająć sobą, czyli więcej czasu poświęcić dla samej siebie.
dwudziestego szóstego lipca panią Barbarę pożegnał Zarząd Powiatu Ostrowieckiego oraz samorządowcy, dziękując za wszystkie lata współpracy.